Siemano widzowie, dzisiaj na tym odcinku wbijamy 400 przepraszam, 500 pucharków. Chyba jak zauważycie na miniaturce. Oczywiście walnijcie w suba, bo na 50 subów zmierzy się z takim youtuberem Funk to Sigma. Stawcie lajka, jeśli to wam się będzie podobało. No to zaczynamy naszą przygodę z strzelką. Będzie na pewno super. Cristiano Ronaldo. Super Pro. O, cześć MZ. Moje super cubesy. Mój! Nie ma się nawet ze mną zadzierać. O nie, Poco Loco tu jest. Hashtag nerf Poco. Bam, bam! Proste to jest. Nabijam sobie ulta na jakimś bambiczku, który akurat rozwala sobie skrzynki. Co jest? Bibi Bubble. Naprawdę, to jest jakieś dziwne. O ty, o ty. Ej, tego się nie spodziewałem, że on tu będzie w krzakach, ale... O ty, zabijesz mojego kolegę, z którym miałem się zmierzyć. Dobra, zobaczymy, jak się sobie ze mną poradzisz. Mwahahaha. O, już myślałem. Dobra, mega. No to będzie chyba szybki dość odcinek. Naprawdę nie będzie chyba zbyt długi. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo nabijam te pucharki w zastraszająco szybkim tempie. I no, za niedługo będziemy mieli chyba jeszcze nową postać z tego co wiem. A jeśli mi się pofarci i jeszcze mi zostanie troszkę dużo czasu, to będzie jeszcze kilka rundek nową postacią chyba. Albo po tym, po wbiciu tego. Dobra, tam jest Poco, nerf Poco, hashtag nerf Poco. Bling bling. Chodź, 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 no, no, no. Chodź tu, wpadł dosłownie jak w moją pułapkę. Chyba nie, te boty chyba nie widzą jakoś, jak mam ulta. Nie wiem, no. To jest bo. Ciekawe, czemu nie poszedł zbierać parę power cubesów. No ale skoro je zostawił dla mnie, to prawda, szanowny gość. Ktoś mnie przypadkiem nie zabijał? Nie. Zostały trzy osoby. Już jedna SSS swaty. Chyba gdzieś na dole się biją, tak.
Nie! Nie zabijesz mnie. Jestem zbyt mocny. Flaming!
Let's go get him.
Kluby! Kluby odblokowane. Wiem, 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 wszystko wiem, wiem. Okej, dobra. Ciekawe, pewnie jestem najgorszy w tym klubie. No, oczywiście. Okej, nie wiem, Ninjago. Klub dla fanów Ninjago. No w sumie, tak troszkę może jestem. A, i zapomniałem wam powiedzieć. Sprawdzałem, ile ten skin kosztuje. 150 gemów. Ja pierniczę. Inaczej 5000 błyskotek. Super. W odcinku, w którym to mówiłem, że no, to jednak źle powiedziałem, jednak on jest po prostu piękny. Chodź tu. Bam, bam. Nie no, prosto. O nie, Rico jest na daleko, jestem na blisko. No, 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 jestem. Dobra, nice. Trzeba przez ściany się z tymi Janami się trzeba przez ściany z nimi bić. Nie uciekniesz mi. No właśnie. O, tu jesteś. Patrz, ja cię nawet przez ściany zabiję. Mógłbym cię przez ścianę. Tam jest. Ja ci ulta. Ten na ryj. Na twarz ci za chwilę ulta wsadzę. Time to gotta work. Super. Małymi kroczkami, ale się zbliżamy. Nie no, jak na razie same bociki. Ałaj! O ty! Bobku, dobra. Nie no, tutaj osoby się mega szybko zabijają. Czyli te boty. Chociaż mieć chociaż jednego killa. Dziękuję. Tam była na górze osoba, ja ją widziałem, ja ją doskonale widziałem i jest to Nita. Nie uciekniesz mi ze swoim miśkiem. Gdzie ona jest? Szubi. Bi, bam, bim, bum.
Pem. Nie uciekniesz mi. Nie uciekniesz mi. A masz. Pięknie, kolejna, kolejna ten. Dobra, jeszcze misja się zrobiła. Nie, no przecież to jest piękne. Przecież to jest piękne. 100 kredytów. Dobra, to teraz już na pewno ten, ale zagrajmy sobie może Buzzem.
Read the sign. Certified lifesaver.
Certified Lifesaver. Czy tam coś tam. Nie wiem, ale gramy. Chcę jakieś mocniejsze osoby, jakichś mocniejszych graczy.
Only a fool messes with my pool.
Z takimi nubkami to się łatwo wygrywa. Tam widziałem jednego. No chodź. Tu jesteś. Ty. Się jak na razie ściągnąć na ulta. Będę tu stał po prostu, o. Albo tak blisko po prostu go przyciągnąć do siebie. No to też jest myśl. Trochę czekam, aż mi się HP odrodzi. Delikatnie odrodzonym HP mogę już grać. Ten Edgar, jak ten śmieciusz, jak na mnie skoczy, to ja mam prostą drogę ucieczki. Ale chyba nie skoczy. A na niego pierwszego skoczę. Moim ultem! Jest! No, pięknie. Bardzo prościutka gra. Tam jest jeszcze. O! O nie. Czemu to musi być akurat 8 bit? Ma jeszcze tego swojego koszmarnego ulta. No kurde, czemu uciekasz? Nie, nie, nie złapię. Ty chcesz się kręcić? Ciedolku? No ty. No, nice. Giniesz. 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 Nie! Nie! Jakby... Nie no, z ultem se nie trafiłem. Mnie prawie zabił. Nie no.
Is my vocation.
No fajnie. Super.
Don't mess with the whistle.
Chcę ten, ale nie można, bo to jest kolekcjonerski spray. To jest